Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku, w sumie to na premierze wznowieniu zdrapeczki Super Linie. Jak już wiecie, to jest jedna z moich ulubionych zdrapek. Bardzo, bardzo fajna kolorystyka się tylko zmieniła, bo mamy róż z niebieskim. Co do wygranych, zero zmiany. Co do symboli wygranych ponoć też zero zmiany. No, także wydaje mi się, że nadrukowali tego trochę więcej, tylko że zmienili warstwę. Powiem Wam, kochani, tak. Miałam sobie kupić całą paczkę tej zdrapki, no bo jak wiecie, uwielbiam ją. W ogóle wszystkie linie bardzo lubię. No ale jak zobaczyłam na kanale Zdraperson u naszego Jacusia, że na 50 sztuk weszło tylko 13, to uwierzcie mi, odechciało mi się. <laughs> Wzięłam tylko 5. Co ma być, to będzie. Z drugiej strony chciałabym pogratulować naszemu make-upowi. To jest mistrz po prostu, gdzie na 5 trafił jedną perełeczkę. Także zapraszam na te dwa kanały. Obejrzyjcie sobie. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Aczkolwiek co do zdrapek, to jak mam iść 5 razy, kupić po 5 sztuk i pustaki, no to wolę kupić całą paczkę. <laughs> I na pewno nam się zwrot jakiś trafi. Tutaj mam od 1 do 5. Niestety, no. Co zrobić? No tak pani dała, no to tak drapiemy. A nuż może się fajnie coś trafi. Kochani, trzymajcie kciuki, moje ulubione linie. Żaden pewniak mi się tutaj nie trafił. Także drapiemy. Fajna warstwa jest, fajnie schodzi. Na szczęście bardzo nie brudzi. Mamy tutaj kości. Nadrapałam sobie, no bo wiecie jak to jest. Nie? Ja bardzo lubię te zdrapki sobie posiedzieć wieczorem, podziabać po całym dniu. No ale wiadomo, tragedia, po prostu lotto leci sobie w takie kulki, żeby na 50 sztuk dać tylko 13 wygranych, no to już jest lekka przesada. No, także tutaj z tych mniejszych pozycji nie opłaca się. Powiem Wam, że w dalszym ciągu drapię tą całą paczkę krzyżówki, którą wysłała mi Justynka, ale nie powala, no nie powala. No zrobię Wam takie podsumowanie małe.
Z tymi zdrapeczkami, jakie wykończę. No już mam końcówkę, także no warstwa, jedyne co dobry plus jest, no to jest warstwa ścieralna, bo idzie jak po masełku, naprawdę nie trzeba się namęczyć. Teraz mamy kraba. Tu mamy kraba. I tu mamy kraba. Już obejrzałam wasze premiery. Także no, nie wypowiem się na ten temat. Jedno tylko powiem, nie poddawajcie się. <laughs> Dobra, i tu mamy piłeczkę. No i tak jak widzicie, u mnie zdrapeczka z numerem 1 jest przegrana. Sprawdźmy sobie kontrolne, one dużo nam prawdy powiedzą. No, mamy T, L, Y, także niestety. No to mamy dwójeczkę, może dwójka nam coś da. Może Was troszeczkę jeszcze przybliżę. Myślę, że fajnie widać. Dobrze, no to następny rząd i mamy księżyc. Powiem Wam, że naprawdę nie spodziewam się kokosów po tym, co zobaczyłam u Jacusia. No to naprawdę. A make-up to jest po prostu w czepku urodzony. No albo tusz dolał do drukarki. <laughs> No dobra, żartuję, make-up, żartuję. Oczywiście gratuluję Ci z całego serca. Dobra, tu mamy piłeczkę. Piłeczkę. I mamy piłeczkę. Kolejny symbol to parasolka. Mamy jedną. Jest jedna parasolka. Teraz mamy kluczyk. Kluczyk jest jeden. No, także ja chyba na całą paczkę się nie targnę tej zdrapeczki. Tu mamy balony, balony. Ok, czapeczka. Mamy czapeczkę. Tu mamy i tu mamy i mamy czapeczkę. Ok, przedostatni symbol to słoneczko i ostatni symbol to wiatrak. Wiatraczka nie mamy. Mamy raczej drugi mamy, ale normalnie i wiatraczek, ale linii nie mamy. Zobaczcie. Także Pustaczek. No ale co? Jeszcze mamy 3, może coś wpadnie. Fajnie by było. Torebka z numerem 3. Mamy arbuza. I kolejny, i kolejny, i kolejny. Dalej łódź. Mamy łódź. Mamy łódź. Jest kolejna. Dobra. Teraz korona. Mamy koronę. Jest korona. Motylek. Mamy. Kolejny i kolejny. Oj, tu jeszcze jest. Fajnie. Teraz to słońce. Mamy słoneczko. Mamy słoneczko. Jest słoneczko. Brakuje nam kwiatka albo balony. Dobrze, dalej. Mamy lody. Lodów nie ma. No to rower. Rowerek mamy tutaj i tu. Dobrze, co dalej? Okulary. Mamy okulary. Są kolejne. I mamy okulary. O, i mamy linię, kochani. Bardzo fajnie, mamy jedną linię. Na zero nie będziemy. Dobrze, mamy kraba, mamy kraba i mamy kraba. I na dole też. Dobrze, przedostatni symbol to czapka. Mamy czapeczkę i mamy czapeczkę. Dobrze, dobrze, dobrze. No i ostatni symbol to podkowa na szczęście. Mamy podkowę i wygraliśmy, kochani. Tu mamy, wygraliśmy 15 zł. No, 15, no miło, na 25. Bardzo się cieszę, bardzo. Mam 15 zł. Super, jeszcze nam zostały dwie zdrapeczki. Zobaczymy, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, może jeszcze coś wpadnie. Mamy czapeczkę. Czapa, czapa. Tu mamy też. Tu mamy czapeczkę i czapeczkę. Mamy piłkę.
Dobrze. Mamy klucz i mamy dzwonek. Dzwonek i dzwonek. Teraz arbuz nie ma. Mamy lody. Nie mam. Ale tu dzwonek jeszcze był. Teraz biedronka. Podkowa. Mamy podkowę. Dobra, co dalej? Balony. Balony mamy. Mamy. I mamy. Dalej leżak. Leżak jest. I tu jest leżak, także ta też jest przegrana. No i kochani, już ostatnia z numerem 5. Tutaj też nam się nic nie utworzyło. Szukamy cytrynki. Mamy jedną. Dalej kwiatuszek. Jest jeden, jest drugi i jest trzeci i czwarty. Dobrze, co dalej? Mamy kraba. Kraba mamy. Tu jest też. Mamy kraba. Co dalej? Lody. Lody mamy. Lody mamy. Lody mamy. Powiem Wam, że te moje paputy siedziałam, czekałam i normalnie cisza. A tylko odpaliłam statyw, to im się tam po prostu przewraca w głowie. Dobra. Mamy motylka. Teraz parasol, jest parasol. Dalej piłeczka. Mamy piłkę. Mamy piłkę. No i ostatnie już symbole to wiatrak. Mamy wiatrak. Tu motyl był jeszcze.
No już wiatraka nie ma. Teraz mamy biedronkę, której nie ma. I ostatni symbol klapki. Klapki są, no ale niestety linii nie ma. No i co, na 5 zdrapek wygrała tylko jedna, czyli na wkład 25 zł mamy, kochani, 15. No uważam, że fajnie, fajnie bez większa połowa. Ja się z Wami, kochani, już żegnam. Życzę Wam naprawdę wysokich wygranych w tej zdrapce. Samych kokosów i melonów i miłego drapania. Do usłyszenia, buziaczki, pa!